Przyjechał do Radomia na wakacje z Glasgow w Szkocji. A dzięki temu, że nawet podczas urlopu nie odpoczywa od gry na fagocie, w Resursie mieliśmy okazję uczestniczyć w jego recitalu. Mowa o Łukaszu Krzętowskim, który pokazał nam możliwości fagotu. Instrumentu nieznanego, jak dopowiada tytuł recitalu. Na fortepianie akompaniował mu Damian Maksymiuk. Na co dzień nauczyciel w Zespole Szkół Muzycznych imienia Oskara Kolberga w Radomiu. Łukasz Krzętowski pochodzi z Radomia. Tu uczęszczał do szkoły muzycznej pierwszego i drugiego stopnia. Przez pierwsze lata uczył się gry na trąbce, ale uznał, że fagot jest bardziej interesujący. Studiował w Warszawskiej Akademii Muzycznej imienia Fryderyka Chopina pod okiem i uchem profesora Bogumiła Gadawskiego. Naukę i talent pana Łukasza wsparli stypendiami Minister Kultury, Unia Europejska oraz Royal Scottish Academy of Music and Drama w Glasgow, gdzie w lipcu ukończył studia podyplomowe. Koncertował w wielu orkiestrach, zespołach i solo. A dzień przed pierwszym dzwonkiem w nowej siedzibie Radomskiej Szkoły Muzycznej zagrał utwory Camille'a Saint-Saëns, Wolfganga Amadeusza Mozarta i Aleksandra Tansmana.
Ku chwale Pana Niebios zaśpiewała w Resursie Helen Yousaf z przyjaciółmi. Zespół przyjechał z Anglii na krótkie tournée po ziemi radomskiej. Śpiewają gospel, który staje się w Polsce coraz bardziej popularny. Concert w Resursie zorganizował Kościół Chrześcijan Baptystów w Radomiu. Posłuchajmy, jak o Bożej miłości śpiewa Helen Yousaf i jej przyjaciele.
Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are.